W Powiatowym Domu Kultury w Sokółce uroczyście obchodzono jubileusz trzydziestolecia działalności Powiatowego Chóru Seniorów Sokólskie Wrzosy, który działa nieprzerwanie od ósmego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Z tej okazji chór zaprezentował wyjątkowy, pełen emocji koncert.
Spotykamy się dzisiaj z okazji trzydziestolecia działalności Chóru Seniorów Sokólskie Wrzosy. Drodzy Państwo, trzydzieści lat, a wydaje się, jakby to było wczoraj. Rzecz się odbyła ósmego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Z inicjatywy pana Henryka Cudnika został powołany do życia chór przy Klubie Seniora w Sokólskim Ośrodku Kultury. Właściwie to, to było to przy Polskim Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów, ale jako że nie mieli siedziby, ówczesna pani dyrektor Domu Kultury, pani Andrzejewska, użyczyła im miejsca w Klubie Seniora i od tamtej pory to było miejsce, w którym ten zespół występował. Debiut zespołu nastąpił siedemnastego czerwca dziewięćdziesiątego szóstego roku, rok później, w kinie Sokół z okazji Dnia Sokółki. I od tamtego czasu zaczęło się pasmo sukcesów tego zespołu.
Podczas jubileuszu gratulacje skierował także starosta sokólski Piotr Rećko, który szczególnie podziękował Dorocie Tymińskiej, kierownik artystycznej i dyrygentce chóru.
Wszystkim chórzystom chcemy pogratulować, podziękować. E, przede wszystkim e, wytrwałości, bo wiecie, że e, to życie nie jest e, tylko usłane różami, tymi sukcesami, tym splendorem. Ono też ma swoje takie słabsze strony e, i moim zdaniem w tych, te słabsze strony, te, te, te trudniejsze chwile w życiu, tak samo w życiu chóru, dają najwięcej, dlatego że one dają i uczą pokory, ale też powodują to, że człowiek ma taki punkt odniesienia i taką refleksję, czas na refleksję i na to, żeby się przygotować ponownie do tych wspaniałych sukcesów. Ja w kuluarach rozmawiałem z panią Dorotą o tym i widzimy potencjał, olbrzymi potencjał w Sokólskich Wrzosach. Widzimy olbrzymi potencjał w nowych ludziach, którzy zasilili nasze sokólskie wrzosy. Widzimy, jak bardzo Państwo korzystacie właśnie z tego nowego narybka, jakkolwiek by to zabrzmiało, ale też korzystacie z doświadczenia tych już dotychczasowych chórzystów. Nam się marzy powrót na deski te bydgoskiego przeglądu. Marzymy o tym i chce, chcielibyśmy, żeby po prostu tak to się wydarzyło, żebyśmy wrócili po prostu na tą ogólnopolską scenę. Pani Doroto, my pani tego życzymy. Wiemy, że pani jest w stanie to zrobić, poprowadzić jako kierownik artystyczny naszych seniorów.
Po licznych ciepłych słowach głos zabrała wzruszona Dorota Tymińska, podkreślając, że chór to wspólnota.
Nie byłoby mnie tutaj, gdyby nie ci Państwo, którzy tam teraz pięknie już się ustawiają do koncertu. Proszę Państwa, chór to zespół, chór to razem, chór to wspólnie. Jeden zespół, choć wiele indywidualności. To nie jest prosta i łatwa praca, jak się za chwilę będzie mogło wydawać na scenie. To jest ciężka, mozolna praca, ale już z dojrzałymi, dorosłymi osobami. Kocham tych ludzi, podziwiam ich wszystkich. Podziwiam tych Państwa za to, że im się chce, za to, że wstają z kanapy, za to, że przychodzą, czy ciepło, czy zimno, czy pada, za to, że potrafią stworzyć wspaniały zespół. Bardzo łatwo i szybko nawiązują ze sobą nowe kontakty, nowe znajomości, co pozwala nam rozwijać się jeszcze bardziej. Oczywiście, że łatwiej, można powiedzieć, śpiewa się, jak się ma pięćdziesiąt lat, trudniej jak się ma osiemdziesiąt plus, a takich mam wielu chórzystów. Dziękuję wszystkim Państwu za obecność, dziękuję panu staroście, panu dyrektorowi, wszystkim z zarządu, Państwu przede wszystkim, którzy chcieliście przyjść w troszeczkę, że tak powiem, posłuchać nas w ten mroźny, zimny wieczór.